Każdego dnia z usług kurierskich korzystają miliony ludzi. W cloudshipping kropka p l nie ma znaczenia, czy jesteś osobą prywatną, czy reprezentujesz interesy dużej firmy. Pojedyncze zlecenia lub stałą współpracę z firmą kurierską dopasujesz do potrzeb i zaplanowanego budżetu. Niezależnie od pakietu, Twoja platforma jednym kliknięciem zintegruje się z Allegro, eBayem i Świstakiem. Będąc przedsiębiorcą w pakiecie Biznes, z łatwością wprowadzisz dane do systemu, zarządzając wszystkimi umowami kurierskimi z jednego konta. Wszelkie kontakty z kontrahentami zbierzesz w jednej wygodnej książce adresowej, a raporty i historie zamówień wygenerujesz w dowolnej dla siebie chwili. Gdy wybierzesz daną opcję wysyłki, system wygeneruje na Twojego maila alerty informujące o lepszej dostępnej ofercie. Dzięki temu zaoszczędzisz swoje pieniądze nawet do kilkuset złotych miesięcznie. W opcji Biznes wystawisz również aukcje kurierskie, w których przy pomocy prostego formularza zbierzesz wiele atrakcyjnych ofert od obecnych na portalu firm. Z CloudShipping rozwiniesz również działalność brokerską. Z łatwością skonfigurujesz konto i cenniki, podłączysz system płatności online i zintegrujesz kontrakt z przewoźnikami. Dziel się tym, co masz ze światem. Szybko, tanio i rzetelnie. cloudshipping kropka p l. Najlepsze oferty w jednym miejscu.